Szok! Woda może szkodzić dzieciom. Dzisiaj przychodzę do Was z takim szokującym trochę tematem, ale też i z wartością. Chcemy z Wami porozmawiać o wodzie. Okazuje się, że prosty wzór chemiczny i wydawałoby się, że nic się pod tym nie kryje, a woda wodzie nierówna. Zobaczcie, ze mną jest gość, którego już znacie, który już wielokrotnie był u mnie w Konopnych Rozmowach Beaty i nie ukrywam, że ja wczoraj zainicjowałam tego live'a, ponieważ w luźnej rozmowie Beata opowiedziała mi historię, którą chciałybyśmy tutaj Wam, z którą chciałybyśmy się podzielić. Witam Was bardzo serdecznie. Ze mną jest miłośniczka wody, można powiedzieć powolutku ekspert, która, osoba, która zgłębia temat wody, która się rozkochała w wodzie. Muszę powiedzieć, że temat wody rozkochuje. Ja bardzo podobnie mam jak Beata. Z, z dnia na dzień coraz bardziej temat wody mnie interesuje, rozczytuję się i słucham wszystkich informacji. W związku z tym za chwilę oddam głos mojemu gościowi. A ja się nazywam BeataNowotnik, zainicjowałam Konopne Rozmowy Beaty i przychodzę do Was tutaj za każdym razem z ciekawą informacją. Beatko, witam Cię bardzo serdecznie. Ze mną Beata Raczycka, tak jak powiedziałam, miłośniczka wody. Bardzo się cieszę, że przyjęłaś zaproszenie. I co to dzisiaj, czym my to dzisiaj zszokujemy naszych gości? Czy możesz nam opowiedzieć tą historię?
Opowiem, opowiem, tak, witam Beatko, dziękuję, że po raz kolejny zaprosiłaś mnie tutaj do swojego studia <laughs> wirtualnego.
<laughs>
Tak, tak jak Beata powiedziała, rozkochałam się w tej wodzie. Jestem bardzo wdzięczna firmie Sativa za to, że w ogóle taki cudowny produkt nam wprowadziła na rynek. I powiem Wam szczerze, że tak, nie jestem ani
Beata, ale ja teraz się wetnę i powiem tak, a to ty jesteś stronnicza, bo ci za to płacą.
Tak? A nie! <laughs>
<laughs>
To nie tak, <laughs> że mi za to płacą. Moi drodzy, powiem Wam szczerze, to było tak trochę jak z tymi olejkami, tak? Na początku jakiejś tam wiedzy nie mieliśmy, zaczęliśmy um, oglądać, słuchać, czytać, zgłębiać tą wiedzę i tak samo jest z wodą. Takich informacji, których ja się dowiedziałam o wodzie, o wodzie, którą gdzieś tam piję sama, korzystam, gdzieś mnie zszokowały i wiecie jak to jest, zaczynasz czytać coraz więcej, zaczynasz łaknąć tej wiedzy jeszcze, a jeszcze o tym, a jeszcze o tym, o Boże, i nagle się okazuje, że tych wiadomości jest tak dużo i tych takich zależności, dlaczego ta woda powinna być taka, a nie inna, jest naprawdę mnóstwo.
I naprawdę czytam o tej wodzie, słucham, słucham opowieści ludzi. Ja tak bardziej wychodzę w teren do moich klientów, do osób, którym oferuję nasz system AquaSativa i powiem Wam, że przy kawce bardzo, bardzo dużo gdzieś tych historii różnych um, można się nasłuchać i, i gdzieś tam, wiecie, później przekazać dalej. No i właśnie, żeby tutaj nie było, że woda szkodzi dzieciom, bo woda jako woda sama nie szkodzi dzieciom, tylko trzeba wiedzieć, jaka woda. I czasami my, rodzice, zupełnie nieświadomie um, podajemy dzieciom wodę, myśląc, że ona jest dla nich dobra, a tak na dobrą sprawę wcale tak nie jest. I tak też się okazało ostatnio, um, kiedy byłam na pewnym spotkaniu, rozmawiałyśmy o wodzie, gdzieś tam mamę zainteresowała właśnie, dlaczego akurat nasz system AquaSativa jest taki dobry, ona ma akurat odwróconą osmozę. I nie chciałabym tutaj mówić nic złego na temat odwróconej osmozy, bo jeżeli masz taki system, to super, fajnie, ale proszę Cię, zbadaj tą wodę. I to nie pod kątem P P M-ów, która niby bada, że ona jest brudna czy zanieczyszczona, bo P P M-y też badają nam minerały, które są w wodzie, a przecież my chcemy, żeby te minerały tam zostały, prawda? Bo minerały są nam bardzo potrzebne. No i właśnie taka sytuacja też wyniknęła na jednym z, ze spotkań. Tak, mówi do mnie ta pani, a zobacz, jaką ja mam tą wodę. Ja zbadałam tą wodę pod kątem pH i pod kątem redoksu O R P. <clears throat> No i powiem Wam, że woda z kranu miała to pH siedem i pół, a woda z odwróconej osmozy, <clears throat> którą akurat w tym domu się piło od bardzo, bardzo wielu lat i super, bo byli osobami świadomymi, które już kupę lat temu wiedzieli, że woda jest bardzo ważna. I ta woda z odwróconej osmozy miała pięć i pół. To zobaczcie, ona tak bardzo czyści tą wodę, że ta woda wręcz jest kwaśna. I jest mineralizator. I wiem, że osoby, które mają odwróconą osmozę, mają te mineralizatory. Tylko czy kiedykolwiek zbadaliście, czy te minerały, czyli te, które są najbardziej potrzebne, które podwyższają nam pH, czyli wapń, magnez, sód i potas, cztery najważniejsze, czy ten mineralizator nadąża i, i w tej wodzie później jest właśnie odpowiednia ilość tych minerałów. Bo zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy nie. Ta woda po prostu jest kwaśna. No pięć i pół to już jest woda zakwaszona, prawda? A my co chcemy?
Każdego dnia pilnujemy, żeby nasze dzieci zdrowo jadły, zdrowo piły. Sama podawałam <clears throat> moim dzieciom kubusie, których bym teraz niekoniecznie podała. <laughs> Bo z tego, co wiemy i zbadałyśmy, kubusie też zakwaszają nam organizm, tak? I mają dużo cukru, to już tego nawet nie wspomnę. Ale zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy mamy zakwaszoną wodę i podajemy swoim dzieciom i sami też pijemy taką wodę. W momencie, kiedy nasza krew, ja to tłumaczę, jak mamy nasze spotkania właśnie, gdzie w ogóle opowiadam o wodzie i o zakwaszonym organizmie. I zobaczcie, nasza krew ma pH siedem przecinek trzy do siedem przecinek cztery, to są takie małe, naprawdę bardzo małe wartości. I w momencie, kiedy mamy zakwaszony organizm, ona zaczyna się bronić. I pierwsze, co robi, pierwsze, co robi, to pobiera nam wapń z kości, bo dla niej ważna jest krew, dla organizmu ważna jest krew, tak? I ona sobie będzie tego, czego jej brakuje, zaczyna pobierać z kości. I teraz się zastanówcie, czy wasze dzieci nie mają czasami jakichś problemów właśnie z kośćmi teraz, albo czy nie będą mieć na przyszłość. Zastanówcie się też sami nad tym, czy wy, dorośli, pijąc wiele lat na przykład nieodpowiednie płyny i nie dostarczając organizmowi właśnie tego wapnia chociażby, czy nie macie problemów z kośćmi, z osteoporozą i z innymi rzeczami, które tam są powiązane właśnie z brakiem tych minerałów. Bo to nie tylko dzieci dotyczy, tak? Ale my od początku chcemy, pij dziecko kochane wodę, bo woda jest zdrowa. Okej, ale sprawdź, czy ta twoja woda ma odpowiednie pH. Czy ta krew dziecka nie będzie, wiecie, ciągnąć później z kości, no bo przecież kurde, zaraz będą się łamały, nie? No i w tym domu akurat tak było i wczoraj też na Zoomie, gdzie byliśmy, było potwierdzone, że faktycznie też tak się zdarza w innych domach, że dziecko miało problem z kośćmi. Dziecko, które od małego piło tą wodę non-stop, mama podawała zdrową wodę, filtrowaną wodę, czystą wodę. Dziecko miało problem z kośćmi, wręcz w tych kościach były szczeliny, gdzie trzeba było sztucznie później wypełniać te kości. No i zobaczcie, mówię dalej, opowiadam dalej o, o, o tej krwi i ciągnę temat. No i wiecie, w momencie, kiedy ta krew jest zakwaszona, już zaczyna być zakwaszona, ten organizm się broni, no to ta krew robi się bardzo gęsta i jeżeli też macie takie sytuacje, to zwróćcie na to uwagę. Krew robi się gęsta, robią się mikroskrzepy. I jedno z dzieci się odzywa, no ja mam taką krew, bo jak byłam ostatnio na pobraniu krwi, to pani aż musiała mi po prostu z tej żyły wyciskać i mówiła, że masz strasznie gęstą krew. Zobaczcie, takie sytuacje dzieją się w momencie, kiedy mamy zakwaszoną krew, kiedy już ten organizm zaczyna się bronić.
Zwróćcie uwagę na to, jak idziecie z dziećmi, czy sami ze sobą do, na pobranie krwi, do lekarza, gdziekolwiek, <clears throat> jaką macie krew wtedy, kiedy ona jest taka gęsta. To już jest sygnał, że macie mało wody, macie nienawodniony organizm, albo jeżeli pijecie wodę, to ta woda jest zakwaszona. Czyli badajcie, moi drodzy, badajcie, kupcie chociażby zwykłe papierki lakmusowe w aptece, w internecie, gdziekolwiek. A jeżeli chcecie, to po prostu my możemy do Was przyjechać, Wam zbadać tą wodę pod kątem <laughs> kwasowości.
Dokładnie tak jest i tak jak powiedziałaś, to jest fajnie, że jest taka świadomość, że powinniśmy pić wodę czystą. Dlatego jeżeli ktoś ma jakiekolwiek urządzenie do oczyszczania wody, super, tylko trzeba być tutaj czujnym, świadomym. A to pokazał przykład twoich, twoj, no tej historii, że, że jak, jak
Tak, to są historie, które gdzieś się zbiera po klientach, tak?
Dokładnie tak. I ja miałam też taką historię, że w domu jest bardzo dobrej, wysokiej jakości system do oczyszczania wody i osoba w domu ciągle miała wyzwanie ze zdrowiem, z, z układem pokarmowym i kiedy została ta woda zbadana, okazało się, że właśnie to jest woda o bardzo niskich parametrach. Ma ujemne, ma dodatnie pH, nie, w ogóle tam O R P jest także dodatnie. Jeszcze raz, ujemne pH, bo się zakręciłam, ujemne pH, dodatnie O R P, tak, czyli ten płyn wewnątrzkomórkowy. I teraz w tym momencie te osoby otworzyły się na to, żeby, żeby mieć po prostu w domu żywą wodę i te parametry zupełnie się, zupełnie się zmieniły i do tego wszystkiego ta osoba zaczęła się dużo lepiej czuć. Więc ta świadomość tego, że mówi się, że dzieci dorastają, bolą kości, bo dzieci dorastają. Dlaczego te kości bolą? Bardzo dużo jest takich osób, które bolą, boli kręgosłup. A okazuje się, że układ kostno-stawowy potrzebuje dobrej jakości wody, która wniknie, która wniknie do organizmu, która po prostu zostanie w tym organizmie. Więc tutaj chodzi o to, żeby była ta świadomość. Także warto...
Ale wiesz, <clears throat> wiesz, jeszcze um, nawodnienie dziecka, dzieci czasami nie chcą pić wody i w ogóle um, wydaje się, że piją wodę, a tak na dobrą sprawę trochę im brakuje.
Mhm.
I mamy tak, na przykład dzieci zmęczone, ospałe, brak koncentracji. Wystarczy naprawdę trochę więcej tej wody pić, ale odpowiedniej jakości wody, taką, która będzie wchodziła w tą komórkę, do, w, będzie nawadniała tego dzieciaczka naszego. Czyli jeżeli macie takie problemy właśnie, a próbowaliście już różnych rzeczy, że wasze dzieci nie mają koncentracji, że chodzą ospałe, że chodzą zmęczone, nadwrażliwe, To wszystko może być, ja nie mówię, że tak jest, bo mogą być inne przyczyny, ale spróbujcie najprostszych rozwiązań. Wpierw, zanim sięgniecie po jakieś leki, po jakieś suplementy dodatkowe, po jakieś bodźce, nie wkurzajmy się na te nasze dzieciaki, tylko spróbujmy je wpierw porządnie nawodnić. Bo to są naprawdę takie pierwsze objawy, nie? Że dziecku brakuje wody i to właśnie wody dobrej, która odkwasi, bo dzieci zobaczcie, co robią, one wpierdzielają ten cukier, na, gdzie tylko się da, to po prostu wiecie, tu jakiś żelek, tam jakiś batonik, tam jakieś coś, to wszystko nam zakwasza ten organizm, nie? Słodkie napoje, gdzie się da, to po prostu chociaż troszeczkę, nie? Chociaż mama broni, no ale gdzieś tam w szkole albo po drodze u babci, u dziadka gdzieś zawsze się troszeczkę tego wszystkiego przemyci. Chipsy, nie chipsy. Są dzieci, które nagminnie każdego dnia spożywają takie rzeczy, a to wszystko zakwasza nam ten organizm, więc spróbujcie dać tym dzieciom wodę taką, która będzie im odkwaszała ten organizm i taką, która będzie wchodziła w ich komórki. Sprawdzajcie też, to jest takie ciekawe i o tym muszę sobie nagrać rolkę i to pewnie zrobię dzisiaj, jaki kolor moczu mają wasze dzieci. Jeżeli to jest naprawdę taki mocz dosyć um, żółty, więc powiem słomkowy, taki żółty, to dziecko jest ewidentnie odkwaszone. Jeżeli jest troszeczkę bardziej e, taki słomkowy, no to już jest lepiej. A jeżeli jest biały, no to zdecydowanie za dużo wody. <laughs> Nad tym wszystkim trzeba popracować i popatrzeć. Ja tutaj jeszcze powiem, jak...
Beatko, poczekaj minutkę, poczekaj, bo zbierają się, są z nami osoby, słuchajcie, napiszcie, skąd się z nami łączycie. Bardzo Was proszę, żebyśmy, żebyśmy mogli dać jak najwięcej informacji osobom, także bardzo Was proszę, skąd jesteście i to, co pięknie powiedziałaś a propos tego, jak woda wpływa to, na nas, to też jak są dzieci, które boli głowa, to pierwszą rzeczą, którą trzeba wziąć, podać dziecku wodę. Ale a propos tego, jak dzieci, dzieci nie lubią pić wody, powiedzmy sobie wprost. Nie lubią, prawda?
No nie. Ale wiesz co, to jest też kwestia przyzwyczajenia, to jest raz, a kwestia to jest tego, że dzieci mają zniszczone kubki smakowe.
Jak? Tak.
Wszystkimi um, ulepszaczami smakowymi, wszystkim tym, co mamy w tej właśnie takiej przetworzonej żywności, w tych słodyczach i tak dalej. Tego, że dzieci nie lubią wody, dorośli zresztą też, często się z tym spotykam, że ale ja nie lubię wody, a ty mi każesz pić wodę, nie? Okej, popij tą wodę przez jakiś czas, w momencie, kiedy kubki smakowe oczyszczą ci się, woda będzie ci smakować. Naprawdę w latach tam siedemdziesiątych przyszło do nas właśnie to dobrodziejstwo z zachodu, te wszystkie ulepszacze, poprawiacze smaków i tak dalej, to wszystko niszczy nasze kubki smakowe. I dlatego my nie lubimy wody. Ja pamiętam, ja moje dzieci uczyłam zawsze picia wody, moje dzieci już są teraz dorosłe, zawsze piły wodę, u mnie w domu zawsze była woda, soki bardzo rzadko. I powiem Wam takie, taką sytuację kiedyś Pojechaliśmy na komunię, moje dzieci też były wtedy w wieku takim komunijnym i wiecie, jak to na komunii, kola, jakieś oranżatki, napoje, jakieś soczki różne stoją, a mój syn przychodzi do mnie i mamo, a nie ma wody do picia, bo tu nie ma co pić. <laughs> Bo były tak nauczone, nie ruszyły, nie? Były tak nauczone właśnie tego, że pijemy wodę. No i wiecie, wtedy to piliśmy wodę po prostu z butelek plastikowych. Wtedy w ogóle nie miałam takiej świadomości, że woda w plastiku też nie jest dobra, że to jest woda często gęsto, wiecie, stojąca gdzieś tam w magazynach, stojąca na placach, na słońcu, ale na pewno ona była lepszą wodą niż, niż woda w kranie, która gdzieś tam płynęła, nie? No, każdy robi to, co może, to, co najlepszego, każdy się stara jak najlepiej, ale w momencie, kiedy zaczynasz gdzieś tam czytać, pogłębiać tą wiedzę, mijają lata i coraz więcej detergentów, związków chemicznych do tej naszej wody jest dodawanych, no to jednak zaczyna się człowiek zastanawiać, z czego wynikają w ogóle niektóre choroby. Nic mi nie było, nagle jest. Coraz więcej ludzi choruje na to, coraz więcej ludzi ma takie dolegliwości, coraz więcej alergii, astm, przecież kiedyś tego wszystkiego nie było, tych tarczyc, no z czegoś to wynika, prawda? Czyli zacznijmy od samego początku, może od wody.
Dokładnie tak jak mówisz, tym bardziej, że specjaliści wyraźnie mówią, że Twoje zdrowie zależy od ilości i jakości wody. Nam się mówi pij wodę, ale też jaka ta woda. Ale a propos jeszcze dzieci, to mamy taki przypadek, że dziecko totalnie było daleko od wody i kiedy babcia, świadoma babcia nabyła urządzenie do żywej wody, a ponieważ ono wygląda troszeczkę tak kosmicznie, kosmicznie jeszcze z takimi blokami kolorowymi, to dziecko z taką ciekawością nalała mu troszeczkę tego, tej wody, żeby spróbowało.
Mhm.
I mówi, tak troszeczkę nalałam, bo wiem, że po prostu zmusić go do wypicia wody to niemożliwe. Dziecko wypiło i mówi, babcia, daj więcej. Nalała kolejny kubeczek, przeżywając szok. Oni patrzyli na to dziecko, co to dziecko robi. Wypiło kolejny kubeczek, babcia, daj więcej. I to pokazuje, że dzieci i zwierząt, dlaczego mówię o zwierzętach? Bo mój pies nie napije się wody z kranu, mój pies wybiera wodę, żywą wodę. I, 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 i można zrobić takie doświadczenie, dać psu do wyboru, po którą wodę sięgnie. A jak to było u Ciebie? Bo ta historia jeszcze miała finał właśnie ze zwierzęciem.
Tak. Ta historia miała jeszcze finał ze zwierzęciem. Pytam się w tym domu, a twój pies którą pije wodę? No tą z kranu. Czyli zobaczcie, on też wybrał tą wodę lepszą. Zwierzęta, wiecie, my to często się sugerujemy tym może kto co powie, jak tam, jaka reklama i tak dalej, ale zwierzęta idą instynktownie, one instynktownie wybierają to, co jest dobre. I zawsze tak jest, w każdym przypadku, to Beatko nie tylko twój zwierzaczek, ale w każdym przypadku w domu, w którym zainstalowaliśmy system AquaSativa, nasze źródełko żywej wody, zwierzę zawsze wybiera żywą wodę. Piło z kranu, nawet teraz właśnie byliśmy u znajomych w niedzielę um, I mają kota i ten ich kot nie pije z miseczki, tylko zawsze, wiecie, wskakuje na blat i podchodzi do kranu, żeby mu puścić i tam leci, mom, mom, mom sobie pije. Nauczył się, podchodzi do drugiego kraniku. Już nie pije z tamtego. Czasami, wiecie, z przyzwyczajenia podejdzie tam, oni mu odkręcą, nie, idzie do drugiego. Za każdym razem, jeszcze się nigdy nie zdarzyło, w momencie, kiedy podstawialiśmy zwierzęciu, pieskowi, kotkowi, komukolwiek wodę, dwie miseczki specjalnie, wodę z kranu i wodę z systemu AquaSativa, zawsze wybiera tą, bez zastanowienia. Powącha, idzie do drugiej. Nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby pies czy kot został przy tej wodzie jednak kranowej, którą wcześniej pił, czy też przy wodzie właśnie z odwróconej osmozy. One też wiedzą i potrzebują tych wszystkich minerałów i, i czują, że, że ta woda jest jednak dobra. No bo nie ukrywajmy, jeżeli ktoś jeszcze ma ten mineralizator, to okej, ale jeżeli nie masz, no to po prostu pijesz wodę destylowaną, nie? Czystą, totalnie pozbawioną. Taka woda w przyrodzie nie występuje.
A a propos przyrody, bo zobacz, żeby też dać, pokazać ten obraz, o czym my w ogóle mówimy. Czy nie zdarzyło nam się, bo mnie się zdarzyło, pić wodę ze źródła gdzieś tam i mówię, Boże, jak ta woda smakuje, a mając tą samą wodę w butelce, to nie był ten sam smak.
Mhm.
Jak może woda, przecież nam się wydaje, że woda, woda, to samo może. Nie, ona smakuje inaczej i po tamtą wodę się sięga. Sam fakt tego, że ludzie jeżdżą gdzieś do źródełek, bo mówią, że ta woda im pomaga, że lepiej się po niej czują. To już powinno zastanowić osoby, że jednak jest coś takiego, że woda wodzie nierówna.
No tak, woda wodzie nierówna, to woda zupełnie inaczej smakuje, <clears throat> to prawda. I, i sięga się po tą wodę jednak zupełnie inaczej. Ja wcześniej też byłam takim niepitkiem, <laughs> nie niejadkiem, tylko niepitkiem. <laughs> Po prostu, wiecie, robiłam sobie wyzwania, trzeba pić wodę, nie? Jajku, nastawiałam sobie różne przypomnienia w telefonie, aplikacje, żeby po prostu pić tą wodę. I ta woda mi jakoś tak nie wchodziła. I ta woda zupełnie inaczej smakuje. Niby woda nie smakuje, ale jednak woda smakuje. I powiem Wam, że jak się człowiek przyzwyczai i jednak zasmakujesz raz tej wody, potem napić się z plastiku już nie. Po prostu czujesz plastik. Ja wcześniej tego nie czułam, nie? Nie wiem, czy Ty też tak masz, ale teraz jak gdzieś jadę i już wszędzie w ogóle zabieram ze sobą butle szklane, też masz, no, <laughs> szklane butelki, ale wiesz, czasami to są jakieś takie dalsze trasy, dwa, trzy dni, gdzieś mi się ta woda skończy i trzeba po prostu, wiesz, jadę na tą stację benzynową na przykład, trzeba kupić wodę, tylko którą, nie? Jak wiesz o tej wodzie wszystko, to później którą?
<laughs> Które będzie mniejsze zło. <laughs> Ja wodę, to ja po prostu czuję teraz plastik.
Dokładnie tak.
Jeżeli to jest plastikowa butelka, nie, to czuję.
Dobrze, popatrz, dwadzieścia jeden minut, rozgadałyśmy się, zobaczcie, temat wody, woda potrafi u-, rozkochać, tak? Woda potrafi rozkochać, temat wody jest po prostu tak niesamowicie interesujący. Podsumowując nasze spotkanie, droga mamo, drogi tato, fakt jest jeden, tytuł troszeczkę szokujący, ale tą historią, którą się podzieliła Beata, ja nie mogłam tej historii tutaj Wam nie dać. Nie mogłam się, nie, nie mogło być tak, żebyście o tym nie wiedzieli. Chodzi o to, że być może Twoje dziecko non-stop choruje, może masz, są różne rzeczy, które nie wiadomo od czego zacząć. Zacznij od dobrej jakości wody. Zresztą mamy taki przypadek, gdzie czternaście lat temu dwuletni chłopczyk swoje leczenie, matka dostała zalecenia, że ma podawać żywą wodę i płaciła za litr żywej wody sto złotych czternaście lat temu. To zobaczcie, jakie to są, jaka to była kwota wtedy. Więc od tego po prostu zacznijmy. Z taką dobrą energią, z tym, że faktycznie woda wodzie nierówna, ale jest woda, która ma właściwości takie, że w której się dobrze y, czujemy, od czego możemy zacząć, do tego właśnie chciałyśmy Was dzisiaj zamówić, Boże, namówić.
Nałowić. <clears throat> Tak, dokładnie. Odkwaszajcie swoje dzieciaszki. Bo wiemy, że one, tak jak wspomniałam, jedzą różne rzeczy, a pomagajmy im, bo, bo zakwaszony organizm, podkwaszony organizm, to tak jak mówiłam, zmęczenia, brak koncentracji i różne inne takie dolegliwości, problemy ze snem też bardzo często, te wszystkie bóle głowy, a one teraz siedzą, te nasze dzieci ciągle w tych smartfonach, telefonach, w grach i tak dalej, to chociażby natleńmy im te komórki odpowiednio, bo jeżeli nie wiesz, to właśnie żywa woda nie dość, że odkwasza organizm, jest czystą wodą, ma O R P na minusie, czyli takie, jakie masz wewnątrz komórki, ma małe klastry, czyli idealnie wchodzi do tej komórki i oczyszcza ją z toksyn. A oczyszczajmy te nasze dzieciaki z tych toksyn już od małego.
Dokładnie tak. Bardzo Ci dziękuję, Beatko, za spotkanie, za podzielenie się cennymi informacjami. Rozmawiało nam się, o to chodziło, żeby to była po prostu fajna taka rozmowa, żeby był dobry przekaz. I podsumowując, dzieci powinny pić wodę dobrej jakości i do tego rodziców zachęcamy. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że
A to ja jeszcze powiem coś takiego na koniec. Poczekaj, poczekaj. Jeszcze coś na koniec.
<laughs>
<laughs> Jeszcze coś na koniec powiem, jeżeli chodzi o tą wodę.
Takie trochę to będzie, ale moi drodzy rodzice, czasami właśnie jak idę z tym naszą żywą wodą, z tym naszym systemem AquaSativa i rodzice się tak zastanawiają, a bo to tyle kosztuje i tak dalej, ale mamy możliwość na raty, zastępujecie jeden koszt drugim, no to my się zastanowimy i zobaczcie, rodzice się zastanawiają, czy kupić coś, co uzdrowi całą rodzinę, co pomoże w zdrowiu całej rodzinie, ale żeby kupić nowego smartfona za kilka tysięcy, albo który służy tylko tobie i do, wiecie, do, do, do rzeczy, które niekoniecznie są ci potrzebne, albo e, bo pralka się popsuła, bo lodówka się popsuła, to bez zastanowienia po prostu biegniemy, nie? Idziemy po to. Czy nowy komputer, czy jakiś nowy gadżet, czy cokolwiek, to często, gęsto, nawet Thermomix, no cokolwiek, po prostu idą i kupują, nie? Ja, bo chcę mieć. A tutaj mówimy o czymś takim, co ci daje zdrowie, a ty się często zastanawiasz, kurde, kupić, nie kupić, bo to jest woda, nie? I to mnie...
Ale jeszcze pójdę krok dalej, jeszcze pójdę krok dalej. Nie zastanawiamy się, gdzie mówi się głośno i można w internecie znaleźć, to są fakty, o czym mówimy. Nie zastanawiamy się, ja ostatnio usłyszałam też taki komunikat, który mówił wyraźnie, no nie, no to, to ja nie wiem, no smak ma taki sam, no okej, okay, no ja nie wiem, ale wiesz co, denerwuje mnie noszenie tych butelek w, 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 w plastiku do domu, czyli to mnie denerwuje, ale dalej się zastanawiam, że mogę uniknąć tego i mogę dzieciom nie serwować bisfenolu, mogę nie serwować mikroplastiku, bo jest mikroplastik w tych butelkach, bo sam fakt pocierania, kiedy zamykamy wodę i otwieramy, my tego nie widzimy gołym okiem, a te mikro, ten mikroplastik się dostaje do wody. Podajemy często dzieciom kwaśną wodę, to nad tym się nie zastanowimy, więc to podsumowanie, które powiedziałaś, to jak? To jest pierwszy krok. Nie bądźmy klientami apteki, tylko bądźmy klientami po prostu dobrej jakości wody.
Dokładnie. A o tym plastiku to chyba byśmy musiały kolejny odcinek nagrać.
Tak. <laughs> Dziękujemy za, za spotkanie.
<laughs>
Bardzo dziękujemy, że jesteście tutaj z nami.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie, jasno przedstawiłyście temat tak ważny, a jednak zupełnie niedoceniany. Pozdrawiam. Cieszę się, Moniczko, że jesteście z nami. Bardzo dziękujemy każdej osobie, która tu do mnie zagląda, jest ze mną na live'ach, za to, że oglądacie w nagraniu i namawiamy Was dzisiaj do czego? Do świadomości i mm, zastanowienia się właśnie nad wodą.
Tak.
Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Mam nadzieję, że jeszcze mnie kiedyś zaprosisz.
Do zobaczenia.
<laughs>